Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Na Waszą prośbę dzisiaj jestem razem z moją przyjaciółką Martynką i nagrywamy dla Was całą noc na trampolinie.
Hejka.
Bardzo dużo osób nas o to prosiło, abym nagrała to albo z Julką, albo z Martynką, a że z Jul- Julka często pojawia się na moich vlogach, to stwierdziłam, że coś innego i tym razem zaproszę moją przyjaciółkę, no i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jak na razie Martynka jest u mnie już od jakichś dwóch godzin około, może trochę więcej. Jest, która godzina? dziewiętnasta trzydzieści, dziewiętnasta czterdzieści, coś takiego. I o godzinie dwudziestej pierwszej, drugiej już będziemy tam na trampolinie. I naprawdę to będzie świetne przeżycie. Jakie są twoje odczucia i jesteś przygotowana?
E, jestem przygotowana, chociaż e, no najgorzej by było, gdyby no.
Nie... Ktoś wszedł. Jeśli obserwujecie mnie uważnie na moim Insta Stories, to pewnie wiecie, że boję się ciemności. I jak zasypiam, to nie mogę mieć zamkniętych drzwi w pokoju, bo jeśli tak jest, to ja nie zasnę. Przyzwyczaiłam się już do spania w ciemności jakoś w domu. To jest mega dziwne, więc sama bym tego challenge'u nie wykonała, więc zaprosiłam Martynkę, może ona mi pomoże. Jeśli chodzi o trampolinę, to jest ona przygotowana, mamy na niej koce, poduszki, a u góry jest takie przykrycie, więc wiecie, żadne robaki i inne rzeczy nie będą nam wpadać. I jest to też ochrona przed deszczem. Z tego, co zapowiadają na pogodzie, to nie ma być deszczu dopiero o piątej. Nad ranem o piątej wschodzi również słońce, więc zobaczymy, jak to będzie. My będziemy się starały tylko na trampolinie być. Jeśli chodzi o toaletę, to będziemy miały może jedno wyjście, może coś takiego. Około godziny dwudziestej drugiej będziemy już na tej trampolinie, będziemy sobie siedzieć, coś tam jeść, oglądać, weźmiemy również laptop, telefony. Jesteśmy naprawdę bardzo dobrze przygotowane, mam nadzieję, że nie będzie nam zimno. Jest naprawdę e, na razie ciepło, naprawdę jest ciepło, więc idealny dzień na to, aby nagrać ten odcinek. Jakoś musimy sobie dawać radę, ponieważ mnie już ręka boli, a dodatkowo Martynka jest niższa. O, tak będzie idealnie. Dodatkowo wzięłyśmy sobie lampki, takie cotton balls i jeszcze taki napis love, który dostałam kiedyś od Sinsaya, więc weźmiemy. Um, no i <laughs> takie to w ogóle historie.
No tak.
Dodatkowo pokażemy Wam, jak przygotowałyśmy tą całą trampolinę. Mam nadzieję, że będzie nam wygodnie i że uda nam się spędzić tam całą noc. Martynka, jeszcze powiedz Twoje odczucia, bo dawno Cię nie było na kanale. Czy boisz się ciemności?
No bardzo dawno.
Bo Ty się chyba nie boisz.
To znaczy, um, jeśli chodzi o samą ciemność, no to może trochę, y, ale nie aż tak panicznie.
Miałam równie dziwne takie myśli i mam nadzieję, że trochę się prześpimy. Żebyśmy też nie były jakieś mega śpiące i mam nadzieję, że uśniemy.
Tak. Zmęczone.
Oczywiście będziemy też dla Was nagrywać, żebyście na bieżąco widzieli. Będziemy Wam pokazywać też godziny, żeby nie było, że oszukujemy, bo nie brałabym Martynki, żeby oszukiwać, bo <laughs> Martynka?
No tak. No tak, no
Okej, kochani, tutaj e, mamy nasze prowizoryczne koce.
Świadkiem.
Nie będziemy może pokazać całej trampoliny, jak to wygląda, e, tylko w nocy trochę bardziej i te cotton balls będą się świecić bardzo ładnie. Tutaj będziemy spać. Tak się to mniej więcej prezentuje. E, I tutaj mamy poduszki, jeszcze przyniosę. Tutaj mamy jedzenie, mamy też koce. Właśnie jak widzicie, zachodzi słońce. Oczywiście te koce są na prawie całej trampolinie. Zobaczcie. Tutaj też mamy zasłonięte wyjście, taki ombre kocyk.
Wyglądam jak cyrkowiec. Weź, wyglądam tragicznie.
Jeśli chodzi o jedzenie, to mamy dużo niezdrowego e, i przekąsek.
Jedzenia.
Mamy chipsy, ale stwierdziłam, że je wezmę. Nigdy ich nie próbowałam, to jest chyba jakaś nowość. Krążki cebulowe z sosem cheddar. E, tu mamy e, Cheetos. Mamy też e, cukiereczki Werther's Original. Mamy, e, naprawdę tego jest dużo. Ptasie mleczko Panna Kota, również będę testować. Dużo rzeczy, których jeszcze nie jadłam. Mamy też Reese's, tak. Mamy też żelki. Co my jeszcze mamy? Ciasteczka. I weźmiemy pewnie też takie jakieś orzeszki czy coś, to będziemy jeść jak, tak, jak będziemy oglądać.
Pistacje.
Także chowamy i będziemy później jeść. I tak to się prezentuje. Mamy też taki materac, gdyby ktoś był ciekawy, żeby po prostu nam się lepiej albo spało, albo siedziało i wydaje mi się, że to jest super opcja. A to jest nasz prowizoryczny dach. Może nie jest jakiś przepiękny, ale też nie przesadzajmy. Jesteśmy w takich trochę polowych warunkach, jeśli tak to można nazwać.
Bojowe warunki.
I tak nie jest źle.
No nie.
Nie jest aż tak źle. Ehm, oczywiście nie mamy koców na całej trampolinie, tylko na takiej większej części, ponieważ moja trampolina jest naprawdę ogromna i
No nie, nie jest źle. I nie będziemy siedzieć też na całej trampolinie.
tak, tylko na dużej części. Mamy również taki napis love, e, tak jak wam mówiłam, on świeci tak, także jest bardzo neonowy. E, I mamy taki telewizor. Kiedyś wam pokazywałam w jakimś vlogu, że kupiłam go w Tigerze, jakoś nie używałam go. On jest taki prowizoryczny, ale można do niego włożyć telefon i będzie nam powiększał obraz. Także to jest fajne, bo będziemy sobie siedzieć. O! Ziomeczku, zapomniałam przynieść właśnie tej takiej tacy, na której będzie mój...
A no właśnie.
Tak, także przyniesiemy jeszcze tacę, na której będzie...
I poduszki inne też.
Tak, żeby nam było po prostu wygodniej i no, mam nadzieję, że będzie fajnie.
Dużo.
W sumie się cieszę trochę i można nawet skakać. Mam też takie coś, ale to jest naprawdę fajne. E, to jest, jak to się nazywa, taka syrenka do spania?
Tak, syrenka tak.
I to można włożyć sobie tej nogi i to jest takie ciepłe, taki kocyk, także fajnie, ogólnie.
<laughs> Ja już tu śpię.
Znając życie, to y, rano nie będzie tutaj zbyt wielki porządek.
Ja się obudzę na drugim końcu <laughs> całej trampoliny.
To będzie hit.
No.
Hej kochani, witamy was o godzinie, żeby nie skłamać.
Hejka.
Jest godzina dwudziesta pierwsza dopiero. Mm, Dwudziesta...
pięćdziesiąt sześć.
Tak, także jeszcze mega dużo przed nami będzie się działo, ale już jest ciemno i boimy się, że komary zaraz wlecą, ale nie powinny. I dodatkowo naprawdę jesteśmy... Jest tak miękko i fajnie.
Tak, bardzo mięciutko jest.
Tutaj mamy mnóstwo poduszek.
<laughs> Tak.
O. Mamy też obok nas właśnie taki stolik, na którym będziemy miały laptopa i mamy też arbuza, mamy też jedzenie.
Mamy jedzenie. Mamy też ar- mamy arbuza, mamy też jedzenie.
I mamy z tyłu takie właśnie te cotton balls, czy no tutaj.
A no właśnie, musimy zaświetlić.
I mamy też napis love.
Gdzie są moje okulary?
Oczywiście nie wyglądamy w tym świetle bardzo korzystnie i pewnie bardzo nas... O, teraz jest super, patrz! Wygląda, jakby były jakieś lampy.
O! <laughs> Jezu, jak ja wyglądam.
E, także teraz sobie chwilę siedzimy, będziemy wam mówić, co robimy dalej.
Tragicznie.
I jeszcze zadałam wam na Insta Stories prośbę, abyście zadawali nam pytania, więc mam nadzieję, że jakoś z tym światłem będziemy odpowiadać i robi się coraz bardziej mrocznie. I jeszcze są te odgłosy takie. Mało pewnie to słychać, ale jest super, naprawdę jest tak miękko.
Cykady. Cykady.
Patrzcie, jaką mamy kolację, niczym jak przy świecach, arbuz, tutaj napis love. Jest super.
Tak. Bardzo super.
<laughs>
No, jeszcze z tyłu nas to dopiero jest pięknie.
To jest, wydawało mi się, że będzie to gorszy pomysł, ale jest naprawdę super.
No tak. No niby takie niby straszne, że na trampolinie, ale tak naprawdę to bardzo tutaj jest przyjemnie.
A zobaczymy później.
No, zobaczymy później. Hej kochani, wie... Nie, ty powiedz, e, to jest mistrz, dobra. <laughs>
Witajcie kochani. Ja już jakiś czas temu na Instagramie dałam wam takie pole, abyście zadawali pytania. Także teraz sobie odpowiemy. Pierwsze pytanie, będę tak po kolei. E, czy macie zamiar utrzymywać kontakt po ósmej klasie? Tak jest, ja w ogóle tych pytań nie czytałam, więc będzie takie zaskoczenie.
Tak.
Chciałybyśmy się spotykać i wiecie, rozmawiać i gadać, ale zobaczymy, jak to będzie, jeśli chodzi o możliwości, wiecie, no bo różne szkoły i wi- wiadomo, że nie będziemy mm, cały czas w jednej szkole i nie będziemy się widzieć po prostu codziennie, więc zobaczymy, nie umiem, nie, nie lubimy też tak, wiecie, gdybać, co będzie.
Tak. No też... No tak.
Kolejne pytanie, dlaczego mówisz na Martynkę Martynka, skoro nie jesteście takie małe?
Na Martynkę, Martynkę.
Na nawyk z dzieciństwa? Eee, no to powiem wam, że od zawsze tak się przyjęło, nawet w szkole, że Mar...
I też, no, ja jestem jedną z najniższych osób z klasy.
Tak. I zawsze się przyjęło, że Martynka, Martyna...
Mała Martynka.
Tak, i zawsze jest mała Martynka i od zawsze tak było. Mimo tego, że Martynka już nie jest taka mała.
No tak.
Mała, no dobra, <laughs> nie umiem nawet się nauczyć Martyna mówić.
<laughs>
Więc nie wiem, może to się zmieni pod względem, wiecie, jak, Martyn, jak Martyna będzie starsza.
Zobaczymy. No właśnie.
<laughs> Ale jakoś teraz mi się lepiej mówić Martyna.
No tak. Martyna!
Jakie jest wasze najlepsze wspólne wspomnienie? Powiem wam, że y, biorąc pod uwagę, że znamy się tyle lat, powinnyśmy zapisywać takie sytuacje, bo jest ich naprawdę mega dużo. Teraz jakbym miała mówić wam, to pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to na pewno będę mówić takimi, będę mówiła kilka rzeczy i Martynka będzie sobie przypominała.
Okej.
E, ponieważ to są takie też osobiste sprawy i niektórzy nie będą wiedzieli, o co chodzi. Także tak, błoto
O.
<laughs> i spotkanie. Błoto i spotkanie, ale może w szczegóły się nie zagłębiajmy.
A, że jakby jako jedna rzecz.
I chodzi o to, że po prostu miałyśmy taki ubach i musiałyśmy wracać do domu.
Tak.
Ale w ogóle nie będziemy komentować tego. I, i powiem tak, mnóstwo centymetrów.
Tak, to było piękne.
Więc każdy może się domyślić, o co chodzi. Czyli błoto, bardzo dużo centymetrów, czyli bardzo dużo błota i wracanie do domu. <laughs> Drugie wspomnienie to jest, e, jak pierwszy raz przyjechałyśmy sobie do domu, ty do mojego, a ja do twojego, to zawsze tak fajnie wspominam. I na pewno nasze zabawy kiedyś, bo naprawdę teraz powiem wam, że miałyśmy tyle pomysłów, że w ogóle bawiłyśmy się w jakieś pieski, w ogóle z jakimiś...
Ojeju. Oj, <laughs> lepiej się nie zagłębiać w to, bo to było już...
Tak. No i co jeszcze? Powiem wam, że tyle jest wspomnień różnych ze szkoły. Naprawdę takich dziwnych.
No tak. Moje jedno e, takie... <laughs> e, na pewno nasza wycieczka szkolna.
Pamiętasz jakieś? No, wycieczka szkolna, Boże, ta ostatnia.
E, a szczególnie to e, spanie na tej wycieczce szkolnej.
Tak, spanie na wycieczce to też. Nie chodzi o to, że nie spałyśmy, tylko chodzi o formę spania.
No tak, ja nie spałam. No teraz, co mi się tak przypomina, no to na pewno co moje urodziny dopiero co były, to chodzenie pięć godzin w galerię.
No, to tak.
<laughs> Jak po raz pierwszy właśnie byłam u Amelki, to yy, <laughs> bałam się Snapiego. I to było piękne po prostu.
W jakich okolicznościach się poznałyśmy? To było coś takiego, że kiedyś poszłyśmy na W F do szkoły i Martynka, ja patrzyłam zawsze, bo to były pierwsze dni szkoły, zerówki.
No w szkole.
I ty sama byłaś na tej takiej górce, pamiętasz?
Wiem.
I ja wtedy byłam taka samotna, nikogo nie znałam i wzięłam...
No nikt nikogo prawie nie zna.
No, i, ma, i pamiętam, że wtedy ja powiedziałam do Martynki, cześć, co tam? Yy, że coś tam, zap- nie wiem, tak nagle gadać.
No tak, tak, zaczęłyśmy po prostu rozmowę.
Kolejne pytanie, stresujecie się testami ósmoklasisty?
E, to znaczy, e, ja... Mm, ja też w ogóle też o tym nie myślę.
Jakoś powiem wam szczerze, że o tym w ogóle nie myślę i, i to dzieje się wszystko tak szybko, że znając życie to będzie tak, że wiecie, niby będziemy się tam uczyć do tego wszystkiego, pójdziemy, napiszemy te testy i wiecie, to jakoś nie wpłynie za bardzo na nasze życie. Ale co?
<laughs> Nie mogę z tego pytania. <laughs> To jest Piękne.
Nie wiem, stresujesz się? Masz odpowiedzieć, bo nie odpowiedzieć.
Nie, ja się nie stresuję. To znaczy pewnie jak będą te...
Jakby, jak dopiero będziemy wchodzić tam.
O mój Boże! Ja? Ogólnie co do y, wcześniejszego pytania, wspomnienie. Kiedyś, nie pamiętam dokładnie w której klasie, w zerówce albo może w pierwszej, drugiej klasie? Amelka miała Kena, który <laughs> śpiewał i mówił.
I mówił po...
Się, nagrywało głos i my byłyśmy po prostu zakochane w tej zabawce. Tak ją lubiłyśmy.
Boże!
I pamiętam, że w pierwszej klasie, mm, czy w zerówce, ja zrobiłam z Amelką domek z paluszków.
Przyniosłam to do szkoły. W jeden dzień mo- można było... O Boże!
I zadzwonił nagle dzwonek i my to tak szybko sprzątałyśmy. Albo robiłyśmy chubby bunny z piankami.
Tego już nie ma na kanale.
To było piękne. To znaczy nie, w klasie zrobiłyśmy.
Serio?
Tak, w klasie to zrobiłyśmy w ławce.
Ale my na przykład układałyśmy domek z paluszków w ogóle, kto by na to wpadł?
Tak, to było... Mm.
Dobra kochani, na razie tyle pytań, bo widzę, że się bardzo rozgadujemy, także my teraz idziemy chwilę sobie coś obejrzeć, coś tam pogadać. E, otworzyłam właśnie chipsy mm, i nigdy ich nie jadłam, więc stwierdziłam, że zrobimy test na żywo. <gasps> Patrzcie na tego chipsa.
Okay, ojej, takie małe.
Ale nawet pachną trochę takie... Czegoś mi to przypomina.
Pachną jak ee, lejsy zielona cebulka.
E, no. Coś dziwnego.
Odczuwam dwa smaki odczuwam.
No. Coś kwaśnego takiego.
No właśnie.
I trochę sera. Taki na początku taki ser. Takie dziwne.
Dziwne.
Ta, ta kwaskowatość jakoś tak.
Tak nie podpa... <laughs>
Just you and me. Kochani, mamy gościa, zobaczcie. Lusia do nas przyszła. Kochana, nie wiem jak ona nas tutaj zobaczyła, ale urocza, także mamy gościa specjalnego. Dzień dobry, ciekawe czy położy się z nami, czy sobie pójdzie. Hello! Fajne kulki. Podobają ci się, Lusia? <laughs> Pięknota mała. Będziesz z nami? Będziesz z nami, Lucy? Lusia jest nadal z nami, zobaczcie. Powiem wam, że jest tak słodka. Tutaj możecie ją widzieć. Położyła się tutaj na kołderce. Tak? Hmm. O. Teraz bawi się kuleczką, ale urocza. Tutaj mamy wodę. Cio i mruczy. Mruczysz? O, jaka urocza. Powiem wam, że się nie spodziewałam, że któryś z kotków do nas przyjdzie, a jednak. O, położyła się na tym futerku. Hmm. A my oglądamy film nadal. I jest godzina, która?
Yy, dwudziesta trzecia dwanaście pod spodem.
Tutaj sobie leży. Hejka wszystkim, więc yy, ogólnie Mela teraz śpi. Ja się właśnie wybudziłam. No Mela teraz tutaj koło mnie śpi. Nie chcę jej wybudzić, ale jest całkiem zimno. Mm, także jesteśmy <laughs> mega przykryte kocami. No, jak tutaj możecie zobaczyć. Ale no, my obejrzałyśmy sobie y, dwa filmy. Tak. Tylko jeden nie był taki jakiś bardzo fajny, więc wyłączyłyśmy go w jakiejś połowie. Ale no, później Mela zasnęła i ja sobie siedziałam. A, i Lusia jeszcze tutaj jest. Zobaczcie. O, też śpi. Także najwyżej jak y, już będzie później, to też coś wam nagram. Hejka wszystkim z powrotem. Zaczęło kropić i no Mela jeszcze tam sobie śpi. Pewnie zaraz się obudzi, bo całkiem głośno mówię, ale no jest to przerażające.
Hej kochani, tak cicho mówię, ponieważ Martynka jeszcze śpi. Ja właśnie się przebudziłam i powiem wam, że jest dopiero piąta za dziesięć minut, ale chyba słońce już wschodzi. Powiem wam, że naprawdę nawet spoko mi się spało, ale więcej powiemy wam, jak Martynka się obudzi, także do zobaczenia. Witajcie kochani po całej nocy, ale w sumie to jest nad ranem.
Tak, jest godzina. Uwaga. Zobaczcie.
Która? Piąta pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy.
Piąta pięćdziesiąt trzy.
E, I był wschód słońca, ale taki bardzo mało widoczny, ponieważ w nocy trochę kropiło i jest takie wilgotne powietrze, nie wiem, czy to czujesz.
Tak.
My e, byłyśmy pod kocem, tylko ty coś nagrywałaś w ogóle o jakiejś, nie wiem, o której ostatnio coś nagrywałaś, bo mówiłaś coś, że nagrywałaś.
Eee, nagrywałam raz, nagrywałam, tak, o drugiej nagrywałam, a później jeszcze o trzeciej nagrywałam.
E, to ja zobaczę to, bo ja tego nie widziałam, bo ja... <laughs> Jezu, jak to się podrapałam.
Ojej.
Ogólnie podsumowując, Jezu, ta noc to... Tutaj zdjęłyśmy cotton balls. W nocy było tak ciemno, ponieważ jedne cotton ballsy były położone na trampolinie, drugie były właśnie tutaj zawieszone. Dodatkowo mieliśmy tylko ten napis love, a on tak strasznie świecił w oczy. Nie myślałam w ogóle, że my zaśniemy, a jednak jakoś się udało. E, mimo tego, że jakoś tam kropił deszcz i trochę się bałyśmy na początku, że wiecie, się rozpada, ale jakoś dałyśmy radę i naprawdę będę to super wspominać. Także wydaje mi się, że teraz jest idealny moment na to, aby się z wami pożegnać. Oczywiście, jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawiajcie dużo kciuków do góry, komentujcie, subskrybujcie. Dziękujemy za poświęcone na oglądanie czasu. Buziaki. Pa, pa!